Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Lubię Komiksy i zapraszam Was na kolejny odcinek. Dzisiaj bierzemy sobie na tapet pozycję Skok, za które odpowiada Mollymendoza. Jest to Amerykanka, która na co dzień mieszka w Portland w stanie Oregon i jest taką dość bardzo aktywną, że tak powiem, w świecie artystycznym osobą, bo zajmuje się zarówno komiksami, ilustracjami, jakimiś tam scenariuszami. Mało tego, sama wydaje swoje komiksy, co już też jest wielkim szacunkiem dla niej. Natomiast w przypadku naszego polskiego wydania odpowiada Centrala Mądre Komiksy, wydawnictwo, któremu bardzo dziękuję, że udostępniło mi ten komiks do recenzji. On się prezentuje właśnie w taki sposób. Tutaj mamy tył okładki. Jeśli chodzi o jego cenę, o, w granicach czterdziestu paru złotych można ją zdobyć, a jest taki dość potężny. Jeśli chodzi o jakiś przykładowy, taki standardowy format zeszytowy, akurat wziąłem se laleczki Maćka Pałki, to tutaj właśnie widzimy, jak to się prezentuje. Jest troszeczkę większy format w twardej oprawie. I może troszeczkę o tym komiksie. Oczywiście kto nie chce za bardzo tej fabuły poznawać, no to sugerowałbym, aby się udał w dalszą część mojego materiału, gdzie będę prezentował zawartość. Jeżeli chcecie ze mną zostać, będzie mi bardzo miło. Ja oczywiście wtedy Wam streszczę, starając się jak najmniej tutaj używać spoilerów, bo wiem, że nie za bardzo tego lubicie, aby opowiedzieć troszeczkę o tej pozycji. O czym jest Skok? Przede wszystkim dla mnie, pomijając fakt, że oczywiście jest to komiks, jest to baśń. Jest to baśń, która jest baśnią bardzo przyjemną, bo myślę, że zarówno młodzi, jak i dorośli będą mogli się przy niej bawić świetnie. No ja jestem osobą starszą i bawiłem się bardzo dobrze przy tym komiksie. Przede wszystkim styl artystyczny, jaki prezentuje tutaj Mollymendoza, jest bardzo ładny. Jest taki namalowany, wyeksponowany, wyrazisty, gdzie jest bardzo dużo kolorów i to się przyjemnie ogląda. To się przyjemnie ogląda, to się przyjemnie na to patrzy i to już jest samym dużym plusem, gdyż wielu z nas, podejrzewam, że nawet większość, jednak zwraca uwagę na tą stronę wizualną. I no niekiedy pierwszy nasz kontakt, jaki mamy z komiksem, to mamy właśnie yy, przez pierwsze strony, które otwieramy i obserwujemy, a dopiero później zwracamy uwagę na fabułę, więc to już jest dużym plusem. To już yy, nam daje do myślenia, że ten komiks będzie fajny, zarówno dla mnie, jak i dla moich starszych pociech, yy, które też yy, na pewno się zainteresują tą pozycją.
Co dalej? Jeśli chodzi o fabułę, głównym bohaterem jest tutaj Wyrostek. Jest to ten chłopiec, którego tutaj widzimy na okładce, oraz Kleks. Nie pan Kleks, co prawda, ale Kleks, którego też widzimy właśnie w tym miejscu. Innymi takimi, nazwijmy to troszeczkę bohaterami na uboczu jest Bz, tak, dobrze usłyszeliście, Bz oraz Borowik. Historia zaczyna się właśnie, kiedy Klek, przepraszam, kiedy właśnie Wyrostek wraz z Bz mieszkają sobie w takim domku gdzieś na jakimś troszeczkę odludziu, z daleko, z daleka nazwijmy to od miasta, i im się wiedzie tam bardzo dobrze. Oczywiście muszą codzienne obowiązki swoje wypełnić, jak jakieś tam rzeczy około domu, jakieś, nie wiem, posadzenie czegoś, oplewienie, zjedzenie posiłku, przygotowanie go, prawda, na ogniu, czy jakieś łowienie ryb, prawda. Jest to takie bardzo przyjemne, może nie sielankowe, ale tak jak wspomniałem, baśniowo-komiksowe doświadczenie, które patrzy się, które obserwuje się z boku jako czytelnik i naprawdę bardzo pozytywnie się to odbiera. W pewnej sytuacji Bz decyduje, że musi wypłynąć na jakoś tam, może nie przygodę, połów, tak, dostać się do pewnego miejsca, tu nie chcę wam, mówię, za bardzo tego wszystkiego zdradzać, i prosi Wyrostka, aby on, że tak powiem, zaopiekował się tym domem, prawda? Dostaje od, od Bz taki, nazwijmy to wisiorek, jakiś emblemat, który prosi, aby go pilnował, gdyż kiedy on będzie wykonywał swoje czynności, może go po prostu zgubić. No i tak też się dzieje. Bz przekazuje Wyrostkowi właśnie ten medalik i sam odpływa. Wyrostek w tym czasie oczywiście oczekuje, wykonuje to, co mu zostało zlecone, natomiast pewna sytuacja, bez spoilerów oczywiście, tutaj powoduje, że on musi wejść do wody, wręcz dostać się do głębin, do dna tej wody właśnie, nad którą to mieszkają, tym jeziorem, rzeką, morzem, jakby to nie nazwać. I dzieje się nietypowa sytuacja, bo on, tak jak tu właśnie akurat mniej więcej jest ten kadr, ten, ta, ten rysunek na okładce pokazany, on wpada w wir, wpada w taki wir i znajduje się w zupełnie innym świecie. Akcja wtedy przenosi się do Kleksa oraz jego przyjaciela, którzy mieszkają właśnie w takim baśnionym, wręcz jeszcze bardziej przerysowanym, wyśnionym świecie i tam y, mają udać się właśnie do Borowika, do, ja bym go tak nazwał troszeczkę takiego wodza, gdzie zbliża się ważny okres w świecie, którym się oni znajdują. Też tutaj bez spoilerów, co to dokładnie jest, aby pomóc. Co i jak się tam wydarza, jak się dzieje i jakie następstwa mają miejsce, że możemy się domyśleć już po samej okładce, Wyrostek i Kleks spotykają się razem i przeżywają przygody. Tego wam już nie zdradzę, to pozostawiam wam, abyście sami odkryli tą historię.
Natomiast mogę powiedzieć, że jest ona ciekawa, jest ona tak cholernie ciekawie przerysowana, przemalowana, przekoloryzowana. To są takie, że tak powiem, wybuchy efektów tych wizualnych, gdzie no najwy-, największy kunszt Molly Mendoza tutaj zaprezentowała, tworzyć, tworząc tą wręcz artystyczną, bym powiedział, stronę tego komiksu na taki bardzo sposób przemalowany i kolorystyczny. Jest to pięknie zrobione, naprawdę. Jeśli ktoś lubi obrazy, malarstwo, to tutaj szczególnie myślę, że będzie tym zachwycony. Tych przygód jest dużo, one są na swój sposób specyficzne. Oni przemieszczają się pomiędzy tymi światami, aż do, aż będą, aż tak uda im się dotrzeć do tego finału, finału komiksy, którego ja wam oczywiście nie zdradzę. Bo, no bo tego nie zrobię, prawda? Także tak to się mniej więcej prezentuje. Warto się zagłębić w to, warto się tym zainteresować i myślę, że tak będzie w waszym przypadku. Przejdźmy może teraz do samego komiksu i tak jak widzimy, pierwszą stronę, pierwsza to jest, no tak, powiedzmy pierwsza strona i już taka no postać, to jest bocian jakiś, coś na tej zasadzie. Tu nie są sprecyzowane te zwierzęta, które pojawiają się w tym świecie, ale to już jest ładne, to już jest fajne. Tu jeszcze jest może tak troszeczkę brudnawo, kolorowo, niespecjalnie, bardziej ten kolor właśnie brunatny, brązu, takiej ziemi dominuje, ale już później, kiedy wyrostek trafia do tego świata, po prostu jest paleta kolorów. Pięknie jest to wszystko zaprezentowane. One się przeplatają przez takie właśnie ciemniejsze, mroczniejsze, poprzez takie wystrzałowe, bym to nazwał, aż do takich bardziej stonowanych, jak widzimy, czy, czy, czy jakiś powracający za chwilę do znowu jakiejś pięknej palety tych kolorów. I tak jak widzimy, to jest wszystko pięknie zaprezentowane. Są bardzo ładne te rysunki. Te malunki nawet bym powiedział. No i sama historia się broni, jest ciekawa, mówię. Na pewno młodsi będą się przy niej dobrze bawić, ale i starsi też. Więc tutaj nie ma co się w ogóle zastanawiać. Jeżeli chcemy się dobrze pobawić przy tym komiksie i popodziwiać te piękne, jakby nie patrzeć, rysunki, to naprawdę będziecie no, zadowoleni. Musicie tylko sięgnąć po to i tutaj bez dwóch zdań powinniście. Dodatkowo tutaj jest to pokazane, że w naszym języku pewne od, nie odwołania, tylko zwroty, które są tutaj prezentowane, są troszeczkę inaczej przedstawione. Z tyłu, z tego co pamiętam, chyba jest to wyjaśnione, czy ogólnie w komiksie jest to wyjaśnione, co też warto przed przeczytaniem się z tym zapoznać, bo czytając to mamy wrażenie troszeczkę, jakby to były błędy jakieś w wymowie, ale to jest świadomy zabieg i to na swój sposób też jest interesujące. Takie inne, nowe doświadczenie, które czytając naprawdę było fajne, trochę inne niż do tej pory.
Oczywiście pojawiają się tuż, tu też inni bohaterowie przemalowani, przerysowani, tak jak widzimy tutaj. I niekoniecznie są złymi, a wręcz przeciwnie, więc naprawdę to też jest dodatkowy plus tego komiksu, że nie skupiał się tylko na konkretnych osobach, ale daje nam możliwość poznać w tych innych światach, które są odwiedzane przez głównych bohaterów, tamtych mieszkańców. Także, no mówię, jest tutaj tego naprawdę dużo. Jest to naprawdę bardzo fajne, więc nic tylko zabrać się za zakup i czytanie następnie tej pozycji. Mówię, jest to naprawdę bardzo przyjemne. Tutaj też motyw przyjaźni jest bardzo taki ładny, przyjemny dla, dla nas sposób wyeksponowany, co też jest dodatkowym plusem tej pozycji. Także tak mniej więcej prezentuje się skok Molly Mendozy od wydawnictwa Centrala Mądre Komiksy. Jeżeli jesteście tą pozycją zainteresowani, na dole filmu oczywiście będzie link, gdzie możecie sobie zakupić ten komiks. Ja z mojej strony mogę podziękować, jeżeli dotrwaliście do tego momentu i jeszcze jesteście z nami. No i oczywiście na koniec przypominam o tym, aby zasubskrybować mój kanał, dodać jakiś komentarz, polubić, udostępnić film, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Strona internetowa, fanpage na Facebooku, no i oczywiście konto na Instagramie. Także z mojej strony to wszystko. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Widzimy się w kolejnych. Do usłyszenia, do zobaczenia. No i oczywiście cześć.